Mel C wywołała popłoch w T V P? Telewizja jeszcze skomentowała jej decyzji, ale już wykonała ważny ruch. W poniedziałek wieczorem okazało się, że Melanie C jednak nie przyjedzie do Polski, by wystąpić na Sylwestrze Marzeń T V P. Brak członkini Spice Girls jest jednak o tyle znaczący, że to ona sama nie pozostawiła wątpliwości co do powodów, dla których zrezygnowała z tak prestiżowego koncertu jak granie na jednej scenie z Zenkiem Martyniukiem. Mel C zrezygnowała z występu na Sylwestrze T V P. To godzi w grupy, które wspieram. Oświadczenie Mel C wywołało w sieci niemałe poruszenie. Większość komentujących gratuluje jej decyzji. Zwłaszcza że gdy zapowiedziano jej występ w Zakopanem, fani pisali do niej, by bliżej przyjrzała się temu, co sączy się z anten telewizji polskiej. Cóż, Melanie najwidoczniej przyjrzała się bardzo blisko. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W T V P z pewnością nie mieli łatwej końcówki świąt. Mel C opublikowała swoje oświadczenie dwudziestego szóstego grudnia wieczorem, w trakcie głównego wydania wiadomości. Być może do ekipy serwisu informacyjnego słowa wokalistki nie dotarły tak szybko jak do reszty świata, bo na antenie ani słowem nie wspomniano o nagłych zmianach. Wieczór drugiego dnia świąt z pewnością nie ułatwił wydania jakiegokolwiek komunikatu w tej sprawie. T V P, póki co, więc milczy, ale zdecydowano się na jedną ważną decyzję. Informacja o tym, że zagraniczną gwiazdą Sylwestra T V P będzie Melanie C, już zniknęła z Centrum Informacji T V P. Teraz wisi tam tak zwany błąd czterysta cztery, czyli komunikat o tym, że strona internetowa nie została znaleziona. Po Melanie C nie został nawet U R L. Przypomnijmy, że T V P odgrażała się, że Melanie nie będzie jedyną zagraniczną gwiazdą Sylwestra w Zakopanem. Myślicie, że kolejny też odmówią?